Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam Państwa. Naszym gościem jest Mariusz Wołosz, prezydent Bytomia. Dzień dobry.
Witam pana i witam radiosłuchaczy.
Wrażenia po meczu Polska-Holandia? Słodko-gorzkie?
E, nie, wstydu nie było, oczywiście lepiej, brzyd, lepiej brzydko wygrać niż ładnie przegrać.
O, to, to coś nowego.
Niemniej jednak e, chłopcy stanęli na wysokości zadania. Szkoda, bo myślę, że remis byłby sprawiedliwy w tym meczu.
Trener z Bytomia. Nie dość, że wszyscy mówią, że ikona stylu. Wystarczy, że trener ubierze ładny garnitur i już ikona stylu. E, natomiast czy ta reprezentacja przypadkiem w parę miesięcy nie gra już ze dwa razy lepiej niż ta za Czesława Michniewicza?
No, gra i być może to będzie ten moment, w którym pokażemy, że siła tych graczy w zespole będzie coraz większa, a to bardzo ważne, w, przynajmniej w, w sporcie zespołowym, zgranie drużyny i chęć walki. Cieszy to, że nowi zawodnicy do, są w drużynie i wychodzą, grają bez kompleksów. Na pewno jest to dobry prognostyk na dalsze, na, na kolejne mecze w mistrzostwach.
To szybkie biuro bukmacherskie jeszcze, kto będzie mistrzem Europy po pierwszym wrażeniu?
Oj, nie wiem, nie jestem na tyle znawcą piłki nożnej, żeby się pokusić o taki wyrok. Tym bardziej, że widać tutaj, że każdy z każdym gra równo, choć te wyniki czasami tego nie pokazują, ale tak, tak.
No, Niemcy, Hiszpania, całkiem niezły początek.
Proszę zobaczyć, Niemcy też zaskoczyli dobrą grą, wysokim wynikiem, także może być różnie.
Jeśli Polska zostanie mistrzem Europy, czy Michała Probierza dokoptujecie do Panteonu Bytomskiego z okazji siedemset siedemdziesięciolecia miasta?
Bez wątpienia.
Bez wątpienia. Dziś tymczasem, a propos, w Bytomiu upamiętniają, znaczy właściwie przyjeżdżają potomkowie, pra, przyjechali już potomkowie, prawnuki Georga Brüninga, Franza Landsbergera.
Przyjechali. Przyjechali, tak.
I co? W końcu ci panowie zostaną upamiętnieni w, w mieście, który budowali?
E, tak, już powstały e, tablice e, przy domu Georga Brüninga na, na Alei Legionów, tablica w operze, bo przypomnijmy, że Franz Landsberger był jednym z inicjatorów i fundatorów e, częściowo również e, dzisiejszego budynku opery, a wtedy teatru i domu Domu Muzyki, Domu Koncertowego, bo tak dokładnie się to nazywało. Bardzo wzruszająca dla potomków chwila. Przyjechali z trzech kontynentów, Australii, Europy i Ameryki Północnej, także naprawdę bardzo, bardzo ciekawe wydarzenie. Dziś konferencja prasowa z ich udziałem, więc znowu pewnie dawka ciekawych informacji. Smaczku dodaję na przykład to, że zabrali ze sobą skrzypce Franza Landsbergera. Przypomnijmy, że to był taki muzyk amator, bo jego rodzice nie bardzo chcieli się zgodzić, aby kształcił się w tym kierunku.
Czyli skrzypki pradziadka.
Tak jest, z tysiąc osiemset dwudziestego bodajże dziewiątego roku. Dalej funkcjonujące w dobrym stanie, zagrano na nich wczoraj piękną melodię, także no naprawdę, naprawdę ciekawy wczoraj event w Operze.
Panie prezydencie, to jeszcze przed y, krótką przerwą, ile protestów do urzędu wpłynęło w związku z tym, że będziecie honorować Niemców w polskim mieście?
Na razie żaden, ale bywały takie maile dotyczące mojej osoby generalnie, że rzekomo nakazuję uczyć o, o Georgu Brüningu, cytuję pachołku Bismarcka, ale cóż,
Znaczy zmierzam do tego, że takie rzeczy już chyba nie wywołują emocji, że w Bytomiu można y, y, przywoływać pamięć, upamiętniać, chwalić się tak Adamem Didurem na przykład, jak i Georgiem Brüningiem.
bez wątpienia historię możemy oceniać, ale nie możemy jej zmieniać i historia i fakty pokazują, że Georg Brüning, Franz Landsberger i inni na, pe na pewno bardzo mocno przyczynili się do rozwoju tego miasta, do miasta, które jest w, tem, te, w tej obecnej postaci dzisiaj. Zresztą cały proces rewitalizacji, który już został częściowo zrealizowany, odsłonił na nowo ich dzieła i można je dzisiaj zobaczyć w każdym mieście.
Mariusz Wołosz, prezydent Bytomia, jest dziś z nami. Dogrywka w sieci już za sekundę. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Do usłyszenia.
Już teraz, na żywo, dogrywka w sieci. Tylko na radiopiekary kropka p l.
Marcin Zasada, witam ponownie. Mariusz Wołosz, prezydent Bytomia, jest dziś z nami. Po raz drugi pana i państwa witamy.
I ja witam Państwa.
Panie prezydencie, wnuk, prawnuki właściwie Brüninga i, La, i Landsbergera, to pra, pra i pra, pra.
Pra, prawnuki. Pra, prawnuki, tak. Pra, tak jest.
Tak, tak, tak. To oni Bytom znają tylko z opowiadań, jak sądzę.
No tak, zdecydowana większość z nich jest po raz pierwszy w Polsce. Miałem okazję z nimi wczoraj rozmawiać. Są pod wielkim wrażeniem. Zresztą mają bardzo bogaty plan, więc szli szlakiem swoich przodków. Byli w budynkach użyteczności publicznej, przechadzali się ulicami, pokazywaliśmy im wszystko to, co zostało wybudowane za tamtych czasów.
A ta historia...
Łącznie z linią tramwajową, chociaż ona ma już dzisiaj trochę inną postać, ale proszę pamiętać, że właśnie to za Georga Brüninga pierwsza linia tramwajowa na Górnym Śląsku z dworca do Piekar Taka linia kiedyś istniała. To pierwsza oczyszczal-, biologiczna oczyszczalnia ścieków. Także naprawdę wiele, wiele rzeczy do pokazania i tak jak mówię, jak powiedziałem wcześniej, bardzo wzruszające momenty dla tych potomków, którzy jak widać bardzo utożsamiają się i z tym miastem, i, i ze swoimi, ze swoimi przodkami.
A ta historia na przykład Georga, Georga Bruninga, który no, bezspornie jest jednym, przeszedł do historii jako wielki budowniczy Bytomia i to w dodatku jeszcze nie bytomianin, to człowiek, który przyjechał na kontrakt do, do tego miasta. To, to jest historia, którą potomkowie Bruninga, jak i Landsbergera gdzieś znali z opowiadań rodzinnych, czy musieliście ją opowiedzieć sami na nowo?
Eee, Nie, oczywiście oni bardzo dokładnie znają losy swoich przodków. Zresztą mówili o tym, że od wielu lat starają się zdobywać wszystkie informacje. Po raz pierwszy ten kontakt i wizyta była w dwa tysiące szesnastym roku. No a później poszukiwania dokumentów i, i śledzenie losów przodków. Dzisiaj ich wiedza jest już bardzo duża. Też dlatego, tak jak mówię, bardzo dużą przywiązują wagę do tego, jak wygląda dzisiaj Bytom, co się tutaj działo. No a bez wątpienia ten okres, czyli trzydzieści sześć lat rządów Georga Bruninga, no, rozbudował to miasto, uzbroił w sieć gazową, wodociągową, kanalizacyjną, elektryfikacja. No wszystkie te rzeczy, z których dzisiaj też się cieszymy, powstały właśnie w tym czasie.
Dziś w Bytomiu nie tylko ceremonie, ale też ważne, właśnie jak to określić, formalności, absolutorium, wotum zaufania i tak dalej, i tak dalej. Formalności?
No tak, chyba formalności.
Biorąc pod uwagę układ sił dzisiaj w Radzie Miejskiej.
Nie, nie, no myślę, ja mówiąc o formalności, myślę sformalizowanie pewnych rzeczy, które wynikają z przepisów, czyli zatwierdzenie sprawozdania, czy też raport o stanie miasta z zeszłego roku, wotum zaufania wobec mojej osoby, to wszystko dzisiaj podczas głosowania na sesji Rady Miejskiej.
W jakim stanie jest Bytom dzisiaj, w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, w po-, dokładnie w połowie?
Eee, Myślę, że nadal jeszcze w stabilnym, choć mówię to z dużą obawą, dlatego że e, warto tutaj podkreślić, że coś, co wydaje się nieoczywiste, e, e, tak jak e, opinia Regionalnej Izby Obrachunkowej, czyli sprawdzenie rachunków, mówiąc w takim dużym uproszczeniu, jest to opinia, którą otrzymaliśmy pozytywną za realizację budżetu za zeszły rok, z zastrzeżeniem, o którym zaraz powiem, no ale są miasta, którym się to nie udało, bo niestety koszty rosły niewspółmiernie do, do, do wzrostu dochodów, bo wzrost dochodów na mieszkańca to jest nieco ponad trzy procent, a jak i co w dzisiejszych czasach kosztuje, to wszyscy doskonale wiedzą. Uwaga związana była z tym, że deficyt planowany był nieco większy niż ten, nieco mniejszy niż ten, który w rzeczywistości miał miejsce. No ale też trzeba powiedzieć, że na koniec zeszłego roku refundacje z marszałk- Urzędu Marszałkowskiego no, nie były tak wysokie, jak powinny być, bo tak zostało do rozliczenia wtedy jeszcze czterdzieści milionów złotych, a mówimy o różnicy dziesięciu, więc gdyby udało się więcej rzeczy rozliczyć zrealizowanych z Urzędem Marszałkowskim, pewnie tej uwagi by nie było.
Marszałkowskiego?
Niemniej jednak ona jest, ale decyzja jest pozytywna, opinia jest pozytywna, co mnie bardzo cieszy.
Ten mały znak zapytania, czy ma drobna niepewność, która pojawiła się w pańskim głosie, to jest, yy, odnosi się do generalnej sytuacji samorządów w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym w połowie, w połowie roku?
Bez wątpienia tak, bez wątpienia tak, bo bez wątpienia tak, bo mimo wielu spotkań i różnych zapowiedzi, no ciągle nie wiemy, w jaki sposób subwencja czy subwencje będą liczone w, w przyszłych latach, a bez wątpienia no, nie da się dalej tak funkcjonować, stąd też problemy wielu gmin, a chcielibyśmy mieć jasność i to, że, że nasze dochody będą wzrastały i będziemy mogli dalej na co najmniej takim poziomie realizować i świadczyć usługi dla mieszkańców.
A te zapowiedzi ministra finansów na przykład dotyczące w ogóle zmiany polityki naliczania podatków P I T.
Wie pan, my, my zbyt mało czasu, zbyt mało czasu mamy, abym mówił o tym ze szczegółami.
Na ile one... Mhm.
Niemniej jednak bardzo dziwi mnie to, że miasta na prawach powiatu tak naprawdę wyjdą na tym najgorzej, bo oczywiście został podany specyficzny wzór, ale służby finansowe sobie z nim doskonale poradziły i wygląda na to, że, że w tej kwestii wyjdą najgorzej, czego kompletnie nie rozumiem ze względów politycznych, jak i praktycznych. No, niemniej jednak do końca roku jeszcze.
Znaczy, co znaczy najgorzej? To znaczy, że ten, ta poprawa sytuacji finansowej będzie najmniejsza, nieznaczna?
Tak jest, będzie, będzie najmniejsza, być może nieznaczna. Ale tak jak powiedziałem, zmiany mają wejść w życie od roku dwa tysiące dwudziestego piątego, więc liczę, że do tego czasu jeszcze wiele w tej kwestii się zmieni.
Czy pan, słysząc takie y, słowa pre, nowej prezydent Zabrza, która mówi, że y, to był maj bodaj, y, że miasto musi już korzystać z pieniędzy z debetu, pan jest zszokowany taką sytuacją? Jako, jako prezydent sąsiedniego miasta?
Nie, nie jestem zszokowany, dlatego że no, siłą rzeczy mm, śledziłem losy również innych miast, bardziej lub mniej i, i pewne ruchy mogły mnie, mnie dziwić i uważam, że były, były robione na wyrost, czego jakby efekt dzisiaj jest, ale sytuacja Bytomia, kiedy ja pięć lat temu pierwszy raz wygrałem wybory, to nie była wcale lepsza. Myślę, że pani Rupniewska poradzi sobie z tą sytuacją. Oczywiście nie stanie się to z miesiąca na miesiąc, ale myślę, że ciężka praca przed nią, ale na pewno, na pewno z korzyścią dla miasta.
Odnosząc to do ogółu, y, inny z prezydentów miast metropolii powiedział, że miasto, jego miasto, niemałe, ma pieniądze gdzieś do września A później to właściwie ciężko powiedzieć.
No tak, <clears throat> jest podobnie wszędzie.
Niektórzy mówią, że gdzieś do lipca, do sierpnia.
Jest podobnie wszędzie, jest podobnie wszędzie, dlatego że proszę pamiętać, że pierwsza zmiana, czyli Polski Ład, spowodował ogromną utratę w dochodach miasta. Ona była częściowo taka jakby refinansowana, czy finans, finansowana, to będzie lepsze słowo, przez rząd, który do ostatniej chwili trzymał w tajemnicy kwoty, jakie miasto gdzie tam coś wesprze. Potem było trochę dolane i to pozwalało, przepraszam za to określenie, dokulać się do końca roku. W tej chwili ta świadomość, myślę, po stronie rządu jest i jaka kwota wsparcia będzie, tego, tego nie wiemy.
Tylko nie ma kroplu, kroplówek, nie ma, jak rozumiem.
No jeżeli nie będzie kroplówek, no to będą ogromne problemy w czwartym kwartale tego roku i to myślę, że nie w jednym samorządzie, a w wielu.
Tak.
Proszę zwrócić uwagę, jeden taki prosty przykład, specjalnie zebrałem to dzisiaj, o czym dzisiaj mówimy i my tu nie oczekiwalibyśmy na przykład wielkiej pomocy i, i jakiegoś wielkiego wsparcia, ale na przykład realizację w stu procentach tego, co państwo powinno robić, czyli finansowanie oświaty. czterysta trzydzieści dziewięć milionów złotych, taki jest koszt realizacji zadań oświatowych w Bytomiu, z czego miasto musi z własnych dochodów wyłożyć ponad sto sześćdziesiąt pięć milionów złotych. I gdyby tylko te zadania, tak jest, dokładnie tak, gdyby tylko te zadania były finansowane tak jak należy, naprawdę nie prosilibyśmy o żadną pomoc, żadne wsparcie i żadne zmiany, bo bylibyśmy sobie w stanie naprawdę dobrze poradzić.
Czyli to jest jedna trzecia, mniej więcej jedna trzecia, którą pokrywa miasto. W ramach tych kontaktów, dyskusji z przedstawicielami rządu, którzy, jak słyszę, nie unikają tych rozmów. Minister Domański zapowiada zresztą, jak, jak mówiliśmy, te zmiany w polityce podatkowej. Rozmawiacie o czymś takim jak subwencja, bo to jest temat, który ma, jest starszy od nas mniej więcej.
Na każdym spotkaniu temat subwencji oświatowej. Przypomnę, po reformie samorządu relacja była mniej więcej trzydzieści do siedemdziesięciu, czyli trzydzieści procent wykłada samorząd, siedemdziesiąt procent rząd. Dzisiaj, jak pan widzi, jest dokładnie odwrotnie i mówimy o tym, że jakby realizacja i subwencja taka, jak się należy w tym zadaniu, pozwoliłaby nam na nieproszenie się, na pewno na stabilniejsze zarządzanie finansami miasta.
Ktoś słucha, ktoś proponuje, ktoś z drugiej strony widzi potrzebę unormowania tej sytuacji.
Różnie z tym bywa. Różnie z tym bywa. Są tacy, którzy mają pojęcie o samorządzie i wiedzą, z jakimi problemami to niedofinansowanie się wiąże, no ale są tacy, którzy zaczęli swoją przygodę polityczną już od poziomu Sejmu i tutaj bywa różnie.
Tak swoją drogą jest w, dzisiaj również kwestia dyskutowana reformy metropolii, czy ustawy metropolitalnej, na bazie której funkcjonuje G Z M. No i tam wśród argumentów przewija się również temat przekazania do metropolii szkół ponadpodstawowych.
To może być ciekawe przedsięwzięcie, biorąc pod uwagę, jak będzie wyglądać finansowanie tego, bo, bo samorządy przekażą G Z M szkoły bez, bez tego wkładu, który, który muszą dołożyć do subwencji, czy razem z nim?
No otóż mówimy, wie pan, kto będzie organem prowadzącym, tak to się nazywa, myślę, że jest tutaj drugorzędne. Pytanie, jak będzie wyglądało finansowanie i czy one będzie na właściwym poziomie, bo to jest dzisiaj największy problem. No i oczywiście musimy się przygotować na mocne tąpnięcie, no bo niż demograficzny pokaże nam, w jakim miejscu jesteśmy, a liczby są, liczby są nieubłagane, więc jeśli ten przyrost naturalny będzie dalej na takim poziomie, jakim jest, to będziemy mieli ogromne problemy z utrzymaniem takiej ilości placówek, bo po prostu nie będzie kogo w nich uczyć.
No to proszę jeszcze pozdrowić wszystkich prezydentów, którzy budują stadiony na przykład dzisiaj i inne obiekty, które trzeba będzie utrzymywać.
To już każdy, każda władza w każdym mieście podejmuje własne, suwerenne decyzje. Nie chciałbym tego absolutnie oceniać. Niemniej jednak, no, tak jak pan wspomniał, patrząc choćby na te dane, to pytanie, kto będzie kiedyś zapełniał te wszystkie obiekty.
Panie prezydencie, tak jeszcze y, swoją drogą przy okazji, a propos raportu o stanie miasta i przyszłości perspektyw. Szyb Krystyna. Coś nowego?
No, na razie, na razie tak jest, dokumenty zostały, jakby wnioski zostały złożone, czekamy na rozstrzygnięcie tego konkursu w ramach tego projektu, o którym już rozmawialiśmy tutaj.
Czekacie na, finans- na pieniądze? Jakieś przecieki? Z...
Nie, no ja przynajmniej ich nie mam, ale pan na pewno by coś takiego zdobył.
<laughs> Nie no, słyszałem.
Znając pana konsekwencje, dociekliwość i kontakty, może by się udało.
<laughs> Słyszałem, że... Znaczy inaczej, nigdy nie słyszałem, żeby ktoś powiedział, że to na przykład wyburzyć albo coś takiego. To bardzo wartościowy zabytek.
To już jest bardzo dobry sygnał. To już bardzo dobry sygnał.
Termin? Wakacje? Po wakacjach? Rozstrzygnięcie oczywiście.
Myślę, że po wakacjach. I mówiono o jesiennym terminie, więc tak bym na to patrzył.
Czy pan śledzi dyskusję na temat wywołaną oczywiście po pożarze w Siemianowicach nielegalnego składowiska odpadów, dyskusję na ten temat w, samorządową, samo, czy samorządowo-rządową?
E, tak, śledzę, niemniej jednak temat pożarów na składowiskach e, rokrocznie się powtarza. E, nadal jeszcze e, obowiązujące przepisy dają możliwość e, dużego zarobku, e, nielegalnego zarobku, dlatego że tak jak już to wielokrotnie rozmawialiśmy, na bazie legalnie wydanych decyzji składowane są nielegalnie odpady. Bytom był tego dobrym przykładem, ale udało się, jedna z firm, która kilkanaście lat na bazie legalnej decyzji składowała nielegalne odpady, niebezpieczne odpady. Tam skończyło się to wyrokiem, wyrokiem, który skazał dwie osoby jako osoby w zorganizowanej grupie przestępczej, które wyrządziły szkody w środowisku, więc można to zrobić. My dzisiaj nie mamy takiego problemu. Zdarzają się oczywiście incydenty, podrzucenia jakichś tam odpadów, ale to już są jakby niewielkie ilości, tutaj na bieżąco działamy. Niemniej jednak są na mapie Polski miasta i miejsca, w których ten proceder pewnie jeszcze kwitnie.
No, na Śląsku i w województwie śląskim jest ich również wciąż sporo. Na tyle, i problem na tyle wciąż jest nierozwiązany, że tak samorządowcy, czyli prezydenci, burmistrzowie akcentują konieczność zmian w prawie. Ostatnio marszałkowie z wszystkich województw, w Ogrodzieńcu bodajże, dyskutowali na ten temat.
Ja, ja bym...
Jakie zmiany w prawie, jakie zmiany w prawie, biorąc pod uwagę doświadczenia Bytomia, są absolutnie konieczne dzisiaj?
Panie redaktorze, ja... Panie redaktorze, nie, nie zgadzam się z tym poglądem. Może koledzy moi e, samorządowcy będą na mnie o to źli, ale ja, kiedy rozpoczynałem walkę z mafią śmieciową, to wyszedłem z założenia, że przestępcy z reguły, z założenia, z definicji nie przestrzegają przepisów. Jakie by one nie były, jeżeli ktoś toczy e, przestępczy proceder, to jego nie interesuje to. E, nie interesuje to, e, jakie będą kary, czy w jaki sposób to będzie egzekwowane. Mówię, cały czas jest to kwestia tego, że wydawane są decyzje, bo nie ma przeciwwskazań do jej wydania i na tej decyzji wwożone są zupełnie inne odpady, a nasze jednostki kontrolujące, w tym na przykład Wojewódzki Inspektor Ochrony Środowiska, są, mówiąc delikatnie, koślawe, żeby, żeby nie powiedzieć, że mam podejrzenia, że również również sprzyjające często takim procederom, czy też osobom, dlaczego nie wiem, zostawiam tutaj jakby niedokończone zdanie i bardziej bym wziął się za te instytucje i tam wprowadził ludzi wiarygodnych, którzy faktycznie będą reagować i kontrolować.
No właśnie. Pańskim zdaniem instytucje, które powinny kontrolować, które wydają zgody, nie do końca ma pan zaufanie do, do ich działań?
Nie mam w ogóle zaufania, nie mam w ogóle zaufania, jestem zdziwiony.
To jest coś więcej niż przeczucie?
Jestem zdziwiony, że na przykład e, jeśli chodzi o wojewódzki, e, wojewódzkiego inspektora ochrony środowiska w e, województwie śląskim, minister nie dokonał zmian, nie dokonał zmian kadrowych, mimo tego, że sygnalizowaliśmy, że w naszej ocenie są tam osoby, które, mówiąc bardzo delikatnie i w cudzysłowie, sprzyjają tym, którzy niebezpieczne odpady wwożą.
Hmm. Mówił pan o tym, że mm, tutaj mamy do czynienia z przestępstwem, nikt nie przestrzega prawa i tak dalej, i tak dalej.
Bez wątpienia.
Ale później na koniec to na was spada obowiązek. Od dwa tysiące dziewiętnastego roku chyba wy macie, wy jako samorządy macie obowiązek usuwania ma, nielegalnych odpadów z własnego terenu.
No bo tak, bo, bo tak jest. Mówiąc wprost, na czyjej, na czyjej działce został ujawniony odpad, jaki on by nie był, właściciel działki ma obowiązek go usunąć.
I teraz mówimy dzisiaj w przypadku e, e, na przykład e, e, odpadów ropopochodnych czy innych, ogromne koszty ich utylizacji i, i absolutnie nie, absolutnie nie.
Tak. Macie pieniądze na to? No nie macie właśnie.
I wtedy wygląda to w ten sposób, że mówiąc bardzo kolokwialnie, zamiast remontować ulice, wydajemy ogromne pieniądze na utylizację takich odpadów. Tak jak powiedziałem, w Bytomiu są to incydenty, z, z czego się bardzo cieszę, ale co nie zmniejsza naszej czynności w tym zakresie. Reagujemy na każdy sygnał i jesteśmy bardzo szybko w momencie, kiedy mieszkańcy, bo to najczęściej oni też informują, ale też jest system monitoringu coraz bardziej rozbudowany, więc wiemy, co się dzieje. No natomiast w przypadkach takich, w których składowane są ogromne ilości, to są kwoty nieosiągalne do, nieosiągalne dla wielu samorządów, no i kłopot wtedy nie tylko w kwestii pieniędzy, ale też zagrożenia życia i zdrowia mieszkańców.
No to ma pan, czy to jest konkretna zmiana, która powinna zostać przeprowadzona? Pamiętam raport N I K z zeszłego roku w tej sprawie właśnie, który przypominał dokładnie to wszystko, o czym rozmawiamy. Miasta nie, czyli prezydenci, burmistrzowie nie dysponują instrumentami, usta- które pozwoliłyby na ustalenie, kto jest właścicielem odpadów, kto jest odpowiedzialny za ich usunięcie, ani pieniędzy, pieniędzmi, które pozwalałyby usunięcie, na usunięcie tych odpadów w drodze postępowania wykona, wykonania zastępczego.
No, no jest, do, jest dokładnie tak, jak pan mówi.
To, to co? To,
Proszę pamiętać, że często problemy wynikają z tego, że e, zatrzymany pojazd e, z odpadem X e, e, zostaje poddany weryfikacji, jeśli oczywiście służby są w stanie przyjechać, a często tak nie jest. Często robi to straż pożarna, potem na etapie sądowym kwestionowane są wyniki badań mówiące o tym, że aparatura czy też sprzęt, który ma straż pożarna, jest niewystarczający do tego. Także naprawdę po tamtej stronie to są wyspecjalizowani w tym procederze ludzie i wykorzystują dziury w systemie niejednokrotnie, zwożąc, tak jak powiedziałem, na bazie legalnych decyzji nielegalne odpady, zasłaniając się tym, że mają zgodnie z prawem wydaną decyzję, co jest prawdą, tylko przywożą nie to, co w tej decyzji jest.
to jeszcze na koniec w takim razie, biorąc pod uwagę, że mamy najbardziej eleganckiego trenera z Bytomia w, na Mistrzostwach Europy, tak mówią podobno Polska-Austria, już za kilka dni.
E, Pewnie pana zdziwię, uważam, że wygramy ten mecz dwa zero.
Tym razem do przodu. O, proszę. Zapamiętujemy w takim razie. Marcin Zasada. Eee, <laughs> pozdrawiam. Pozdrawiamy Państwa w ten poniedziałek i żegnamy się z Mariuszem Wołoszem, prezydentem Bytomia, który był dziś gościem Rozmowy Dnia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu i dziękuję wszystkim radiosłuchaczom.
Życzę miłego dnia, do zobaczenia, do usłyszenia.
Do zobaczenia.